Witajcie w ten deszczowy poranek. Idziemy na trening z Arturem. Będę miała trening z tobą i z Arturem i to wszystko nagramy. Wow. Wow. Już prawie ubrana, ale piękna żywa choinka. Ponoć ma 5 metrów. Bamak zrobił bombki. Super. UPC, nastrój świąteczny, proszę bardzo. Już nawet reniferki przyleciały z Finlandii. O Jezu! Polar, to ty, zobacz. Popatrz, jakie rodzice będą mieli kubeczki. O, identyko, identyko.
O, jak nie Polar.
Znajdź Polara. Znajdź Polara. Szybkie doładowanko i lecimy. Outfit check. Patrz, jaka piękna choinka. Look fucking that. <laughs> To jest nasz trener Artur, z którym dzisiaj mamy trening.
3 minuty. Kuba to ma kurwa karę jakąś dzisiaj, bo kurwa cały czas mi się spóźnia. Czy raz mnie się spóźnisz, to chyba tyle, więcej mam babek. Powoli, powoli. Mniej wracają. Nogami, do nogami. Kostki, ruch oporu, różnica jest owinięta. Ruch rozpięty. Raz, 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 raz. Masa. Nie kręć dupą. Doma, Paweł, jesteś idiotą. Do jeden do dwa. Doma, nie kręć dupą. Jak robisz ruch, to na pewno. To za mocno siłownia. 20 rund 30 startować. Łokcie czy prosto. Jeszcze z barki. Dwa. Głową nie kręcicie, bo wymuszam ruch barku w dół, przed siebie. Mam 5 w jedną stronę, 5 potem będę szedł w drugą stronę. 2, 2, cia, cia, cia. 5, 5. Przerwa minuta. Powtarzamy. Teraz już trochę joystickowy, czyli szybkiej idą na zewnątrz, to dotykamy łuk, jest to. Przód, raz. Przód, dwa. Mamy 10, 15, 20, ok? 5, 6, 6, 7, 7, 12, 13, 13. Łokcie idą wąsko do skroni, to po prostu raz, dwa, trzy. Mamy 10, 12, 14. Łokcie do skroni. Mocno rozciągam i to po prostu raz, dwa, wpycha, równo, do dołu do skroni i góra. Raz. Pompujemy, pompujemy. Lecimy. Dwa. Troszkę szybciej, szybciej. Trzy. Wydech na górze. Patrzcie w lusterko. 4. Łokcie do skroni. 12. Raz. Minuta przerwy, teraz 14 i mamy koniec. Co? Parzy? Ostatnia seria. 8. 9. Mocno dziewczyny. 6 kilo po 3 na rękę.
4. Raz, dwa. Okej. Stopy złącz. Wyprostuj się bardziej. I teraz tu, klatka niżej, broda do mostka. Teraz robisz ruch. Raz, szybszy ruch. Raz i się prostujesz. Cyk. I znowu jeden dół, a nie robisz na dół.
Dobra, ciągle tak.
Ciągle tak. Hop. No i niżej klata. O. Cyk, do mostka bardziej patrzycie mocno w bok. Klata niżej. Po ściągnięciu plecy mocno łopatki mniej. Się będę szkolenie robił i zrobię. 6, 6, 7. Miałem sobie zrobili. Nie patrzę.
Ja już czekam na ten, na przyszły.
Dobra.
Jeszcze mało mówisz?
Okej. Ściągamy kolano na przemienie do klatki. Raz. Odcinkiem tej samej nogi. Linia. Poszło. Teraz ścina kostki. Teraz siadamy. Pracujemy raz, raz, dwa, dwa, raz, raz, dwa, dwa. Pierwsze nogi. Trzy, trzy. Troszkę ci na bok. Nogi niżej. Ale ty się tam trzymaj sobie. Trzyma się rękoma. Dawaj. Czas szybciej płynie. Razem z kotem szybko czas płynie. 5, 3, mocno, 2 i raz.
Koniec?
No dobra robota.
Pep!
Cześć! Idę naładować duszę, więc zabieram Was do miejsca, które wygląda jak sen.
Będziesz na YouTubie. Machaj. Mama obrabia dla was filmy.
Dokładnie. Do zobaczenia kiedyś.